Co? To teraz w tej godzinie, ja nie wiem. Tak?
Dzień dobry, pan rachunki płacił?
Tak, zapłaciłem. A co?
Pytam się.
Okej, do widzenia. Dobra. No co jest, no? Tak?
A pan rachunki płacił?
Jestem zadowolony z moich rachunków, nie zamierzam ich opłacić. Na pewno, na 100%! Nie, nie interesuje mnie żadny rachunek. Do widzenia. Cholerne smęty. Aaaa! Czego?
Dzień dobry, pan rachunki płacił?
Nie, nie będę, zapłaciłem wszystkie rachunki! Jeszcze jeden telefon, oskarżę was o nękanie! Wąt! Boże, kto to w ogóle? Wszystko już minęły 5 minut, a tu wszystko, wszystkie jakieś rachunki. No patrz, no. No patrz, no, pa. Boże, już minęły 5 minut, już nikt nie dzwoni. Ech, może dlatego, że teraz nic się nie dzieje. Ech, jeszcze raz ktoś zadzwonił, to ja się naprawdę wkurzę. Boże, to... Aaa! No w końcu, to się w końcu uspokoiło. Nie! Zostaw się!